Moglibyśmy, moglibyśmy pomóc Bebiciemu w Albanii i zaatakować Albanię, ale, ale niech się chłopak męczy, niech się chłopak męczy. Wiktoria Bacelata, tak, Wiktoria Bacelata chyba u, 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 u Patkeno y, Bebicieno, że tak ładnie bym powiedział. Y, trzymajcie się, mogę wam wysłać atasze albo ochotników, nie mogę wam wysłać atasze ani ochotników, no trudno, ale poradzicie sobie. Syndykalizm Komuna jest z wami, trzymajcie się towarzysze. My tymczasem, my tymczasem kierujemy się do Francji. Do Francji się po, podajemy po raz drugi, podbijemy sobie w Ha... Co Amerykanie tu robią? Co tu robią Amerykanie? Oto bandyty jedne. Yy, serio, znaczy, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem znajomykroliczka. Nie mylić z tym psychopatą, zbaczeńcem Himlusiem, który już nawet się publicznie nie pokazuje, bo wpierdala, wpier, wpierdziela draże y, tybetańskie jedne po drugim, że, że, że <laughs> nasz przemysł nie nadąża y, kupować od Tybetańczyków. Tybet to chyba będzie naj, najbogatsza, najbogatsza frakcja w tym, tym, <laughs> na tym save'ie. E, Polecimy na French Komunę. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę stawiam oporu, ale te czternaście szesnaście dywizji no nic dobrego nie wróży. No mam nadzieję, że się rozkręci, bo na razie tak trochę tak trochę mech, jeżeli chodzi o, o Total Increase. O, tu też są komuniści. Ostatnio to była jakaś pani, pamiętam. Walczyła z jakąś Katalonią i Baskami. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A, i miałem też przygotować miałem też przygotować y, infrastrukturę pod ewentualną wojnę z, y, z tymi, z ruskimi, żeby nasze dywizje pancerne nie zdychały z głodu. Machniemy tak zwany korytarzyk szczęścia i miłości, żeby jakoś zaopatrzenie się kręciło, zwłaszcza przez, czekaj, to są Kielce, Widelce, Krakowy, tu machniesz, tu cyk, tu tędy przelecisz, tu tędy przelecisz. Dobra, jakoś to ujdzie, szybko pobudujecie. Przy tym przemyśle powoli rozkręconym. Ki- Joachim Wagner. Chodź panie Joachimie Wagnerze. Gdzie pana można by wysłać? Joachim Wagner poleci do Tybetu, aby sprawdzić, może uda mu się wykraść przepis na pigułki tybetańskie. Tak, tak. Co jesteśmy? Robią beznadziejną dywizję. Aha, my mamy kom. No to kolejna armia z beznadziejnymi dywizjami. Dzień dobry. E, ja wiem, że ja mógłbym tym papetom od razu zabrać te wszystkie dywizje. A niech skorcenne ma. Ale nawet słodkie, jak oni wystawiają i mi dają te dywizje. To uznaję za, za słodziutkie. Trochę też przygotowałem tych. E, jakby nas Toronto zaatakowało, to może dużo atomu nie mamy. Może dużo atomu nie mamy. O, kolejna atomóweczka. Jeb. E, czekaj, zrobił się ten reaktor? O, zrobił się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Serio, nie mam pojęcia, od czego zależy ten... Od czego zależy liczba reaktorów. W sumie wystarczy mieć jeden i wtedy tylko tych, tych naukowców przydzielasz i oni za ciebie pracują i ci, ci tworzą atomóweczki. Tyle chyba. No, no tak mi się wydaje, że nic więcej tego to nie jest potrzebne.
Mussolini, nie, Bebici! Przepraszam! Chłop się załamał, że nie jest w stanie Albanii podbić. Nie no, ja żartowałem, wracę się, tak tylko przekomarzałem. Nie, Bebici! Bebici, za zaproście na pogrzeb, Himluś przyjedzie, wepchnie mu draże w te tybetańskie, to może go wskrzesi gdzieś tam mocą okultystyczną. Skrzeście Bebiciego, nie, Bebici. Nie no, nie, nie dało się. Co oni wybrali? Umberto drugiego. A oni coś innego, pamiętam, mogą też wybrać, nie? Dobra, mamy Wargola na co? A, na Bułgarię. Aha, bo ja, no Jezu, jeszcze nie robiłem na Francję, już myślałem, że ten Raf... Ja to robiłem, pamiętam, że tu chcieliśmy zrobić e, papeta, ale chyba popsułem, bo już nie będę kim wypowiedzieć wojnę, bo ich de facto nie ma. Czy mogę, e, czy mogę to ręcznie zrobić? E, Upacjonen... E, Umacionen... E, nie mogę nic z wami zrobić, nie? A, trochę popsułem. Troszeczkę. Troszeczkę. Przepraszam, ja nie wiedziałem, myślałem, że no to, to bo to zapewne, no, no zapewne, no zapewne tak to działa. Na pewno za to tak działa. E, no to zrób mi proszę ja ciebie. Na razie nic nie mów, trzymaj P P, żeby Francję zaatakować. Yy, przywróć porządek, gdzie to jest? Yy, Restore Order to France. I tu po pięćdziesięciu dniach wypowie nam wojnę. W sensie wypowie nam wojnę yy, French Communie, no właśnie, French Communie. Jacques Duclos. Nie macie żadnego fokusu. Eee, I to od jakiegoś czasu, jak tak patrzyłem, oni nie robią żadnego fokusu. Nie wiem, czy oni się zepsuli. Co to jest? Co to za, co to za ziomki? Nie wiem, czy jak oni nie pójdą w komunię i nie mają skończonego drzewka i sobie chłop nie wie co robić. Tak żyje z tymi piętnastoma dywizjami. Szkoda. Szkoda. Dużo na tym ta, ta, Thousand Week Reich jest rzeczy, które nie jest gotowe i po prostu tak sobie gdzieś tam wisi. Oj, ci perki mamy złamane. Nice. Kolejna useless dywizja. Dawaj do skor skorcennego. Jeszcze jedna useless dywizja. Dawaj do skorcennego. Jeszcze jed-, jeszcze... O Jezu, co to za... E pięćdziesiąt pięć. Nowe tunki. Nowe tunki. Możemy lecieć E czterdzieści osiem, to jest dwa dwieście dni. To trochę za dużo. E, ale możesz zbadać nowe zmeszki. I zmieniamy cyk produkcję E pięćdziesiąt pięć. Cyk z boostem od mana. O Jezu, ale surowce w dół poleciały. Więcej chromosomów. Cyk, chromosomy. Tak będzie za mało chromosomów, będziemy z Turcji sprowadzać. A nie, styknęło na styk chromosomów, okej. Nie no, chromosomów nigdy za wiele. Um, problem jest taki, że zaraz będziemy wykopać dużo surowców na świecie. <laughs> Bardzo dużo. Ja, wojna w French Commune!
Taka piękna flaga. Zobaczymy, jak sobie radzicie. Nie będę wrzucał lotnictwa, bo mi się nie chciało go ustawiać. Zobaczymy, jak sobie poradzicie z dywizjami naszymi. Widzę, że już niektóre się przebiły. Macie potężne czternaście dywizji. A, ciperki miałem odpalić, przepraszam. U- udajmy, że się staramy. Cyk. Ciperki poszły. Ciperki lecą. Tak, zbadałem sobie pancerniczka. Kto mi, kto bogatemu zabroni? Kto bogatemu? Nie no dobra, <laughs> nie ma nawet na co patrzeć. No przepraszam, ja się naprawdę starałem, no. Co, czego tym razem brakuje? Brakuje... Tutaj brakuje. Dawaj tych. Cyk, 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 cyk. Jak tam Francja? Zobaczymy, co z Francji będzie można wytworzyć. W chęć komunę skapitulowało. Take all states and turn done skończone. Francja is no more i mamy, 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 mamy na Francję, mamy. Okupacja Francji. Możemy zrobić Francję, możemy zrobić Francję i Brytanię, albo możemy zrobić Direct Occupation. Nie no, myślę, że zrobimy Francję i Brytanię, to brzmi chyba najlepiej. Zobaczymy, co się stanie. Francja i Brytania. Aha, to jest taka mała Brytania. Nevenchne. I mamy Ludwisia Ruckensteina. Okej. Kolorek inny macie. Jak to w ogóle się nazywa? Transitional Administration of France, a tu mamy Reichskommissariat Bretagne. Pięknie. E, co nam jeszcze zostało? E, zostało nam, proszę ja was... No nie, no dopóki, nie wiem, U K czy coś się nie ten, no to ja sobie będę chodził podbijał, no bo co mam robić na siłę? Co mam robić na siłę? Poza tym na nich też nie mam war goala. Jakbym chciał nawet zaatakować U K, to nie mogę. E, Finlandia? Finlandia. Oni nam, nam jakiś czas temu grozili. Jakiś czas temu nam grozili. Że myślę, że yy, yy, nasz Führer Himmluś czuje się urażony, gdy Finowie żądali od nas Estonii i my przyjdziemy i im wyjaśnimy, że tak nie wolno mówić do Himmlusia. A, i teraz możemy wybrać, czy chcemy trzymać to na zasadzie takiego ścisłego Reichskomisariatu, czy robimy... Czy robimy drugi ten, yy, drugi takie Vichy. Szczerze, zróbmy to drugie Vichy. Zróbmy drugi kolaborujący government. Może on coś będzie miał, no bo ten Reichskomisariat klasycznie nie ma drzewka. Vichy border take province borders take nothing. A, możemy zrobić, że klasycznie, że będzie Vichy i będzie... E, będzie całe Vichy. Możemy zrobić, znaczy klasyczne Vichy, my zabieramy resztę. Możemy zabrać sobie te dwie prowincje, Pikardię i Champanię. Myślę, że to weźmiemy albo nic na... Nie, weźmy tego. Weźmy sobie Pikardię i Szampanię. O właśnie. To, ale to miało się zmienić w Vichy. Nie zmieniło się w Vichy. Eh, well. No dobra, przynajmniej próbowałem. Nie, no ale to już brałem. A nie, jest French State. Jest French State. Edward Pigard. No ale to już klikałem.
Kampanię i Pikardię. Jeszcze dostałem podwójne pięćdziesiąt P P. No dobra, zobaczymy, macie coś? Też nic nie macie. No ale no jest French State. Jest French State kolaborujący, jest francuska flaga. Wszystko się zgadza. W sojuszu jesteście. Jesteście papecikiem. Znaczy, w sumie może ten Reichskommissariat, ale nie miał naszego kolorku i tak, dobra, nie czekaj, bo chciałem przetestować. Kolorek psuje. Ten szary był lepszy, szary kolorek był lepszy. Jak tam w Finlandia? Gdzie jest Finlandia? Mogę w Finlandię? Nie mogę jeszcze w Finlandię. I cyk, kolejny atomówek. Eee, tu potrzebuję więcej? O kurde, ty, udało im się. <laughs> Udało im się, wyzwoliła się ta Czarnogóra, ale pytanie, czy to się zbuntowało Albańczycy? Nie, czekaj, w, w, ci Włosi to zajęli. E, Włosi to zajęli. Co prawda Albania dalej się opiera, ale odcięli od, od, od Czarnogóry resztę Albańczyków i bronią się tylko w tych górach, w Kosowie w sumie. O, wojna z Finlandią. A to nie było Wargola tak od razu? No dobra, ja, ja gotowy jestem. A jak tam Finowie? Finowie gotowi? Macie tyle samo dywizji, co potężna Francja. Pamiętacie, jak mi groziliście? A, tylko ja muszę wezwać papeciaki, bo to jest nasze kochane Reichskommissariat Moskwien. Yy, naprzód. Jak to Banat skapitulował? Halo, Banatu już dawno nie ma. Wy mnie tutaj bejtujecie. Yy, czy ja mogę zrobić sobie War Economy? Dziękuję. Co jest? What the heck? Jak raj... Czemu wy white... Co? Co to za scam poleciał? Wracaj do wojny. To... Ej, czemu wy podpisce... Halo, zdrajco! Panie Herbercie Ancheście! Poleciał White Peace. Finowie zajęli pół tego. Co to w ogóle miało być? Co to w ogóle miało znaczyć? Czy ty poważny jesteś, człowieku? Wiesz, jaki ty wstyd przyniosłeś temu Himlusiowi? On teraz musiał całe dwa pudełka tych tybetańskich mnichów pożreć. W sensie tybetańskich mnichów, tybetańskich tabletków wciągnąć. Tak, mu odwala coraz bardziej. Nie wiem już w sumie co robić z tymi, tymi cywilami, militarkami. <gasps> Udało się! Udało się! Albania spisowana, zrobili papecieka. Mustafa Merkam Kuruja. Kuruja? Kuruja. Brawo, brawo, Bebici nie dożył zwycięstwa, wielkiego zwycięstwa włoskiej armii. Dobra, nie śmiejmy się, Bebici wielkim przywódcą był, naszym pięknym sojusznikiem. Ale Turka to byś zajął, nie? Halo, panie Turku? Wiecie co S S ma fajne? Może zrobić Kamikaze Mission. Co prawda robi, um, zmniejsza szanse na tego asa, jeszcze bardziej podwiesza Grand Support. Jezus, jaką tu można chorą templatkę zrobić pod tego. Pod, pod Grand Support. Mariny. Kapitulira in Finlandii, eight stole all states and turn done skończone. Mm, Szwecję teraz na prędkości zjemy. Możemy mieć wojnę z, z Włochami. Dzięki temu, że zajęli w, w Albanię, będziemy mogli bić się z Włochami. <laughs> <laughs> Czy to będzie nareszcie godny przeciwnik? No, powiedzmy... Oczywiście jak nie będziemy autopuszować przez góry, tylko tutaj cyk, cyk, to nawet nie powinno być problemu. No zobaczymy. Yy, Puppet Finland, yes. Puppet Finland. Puppet Finland. Mannerheima wskrzesimy. Halo? Dzień dobry, ona będzie w tych swoich? Tak. Kogo mamy? Karl Ulrich. Ulrich to z tego, z tej serii Wielkich Mistrzów Zakonnych z Znajomego Zająca. Pamiętam. Pamiętam, jak bandyta to nagrał, było piętnastu, szesnastu, trzydziestu Ulrichów. I cyk, kolejna atomówek. Halo? Jezu, przez chwilę myślałem, że mogę dwa atomówki zrobić. Teraz tutaj cyk. Serio, nie wiem, jak to dokładnie ma działać. Po prostu klikam i mi to wychodzi. Dobra. E, Boże, przez chwilę myślałem, że ciebie Izrael gwarantuje. Przez chwilę myślałem, że jesteś gwarantowany przez Izrael. W ogóle Izrael... Yy, cyk. Yy, w ogóle Izrael... Yy, Turcja podbiła Syrię i spapetowała Izrael i Liban. Że nie wiem, co ci Turcy robią. Nie wiem, co oni robią, ale coś tam kręcą szponcą. Sofia Bajzan Vangar. Wyślemy do Rosji kolejnego agenta i ta z Francji wróciła. Wyślemy ją do... E, e, zobaczymy, co Chińczyki robią. Ale jak do tej pory się nie wyzwolili od Amerykańców, to chyba się już nie wyzwolą, nie? No, National Focus, czyli co, wy też skończyliście, nic nie robicie? Ej, serio, kurde, Thousand Week Reich ma taki potencjał z tych chyba jedynych Cold Warowych, w sensie powojennych modów, ma taki potencjał, a, a, a tak wolno się rozwija. Mega wolno się rozwija. Dobra, y, Szwecja Szwecją. Właśnie, okupacja Szwecji. Y, u, możemy Norwegii dać. W sumie to Norwegia wierna i drzewko ma chyba? Drzewko ma? Sweden? Nie, dobra, zróbmy papeta swedeńskiego. Zobaczymy, kto będzie rządzić, jak będzie wyglądała papetowa Szwecja. Filip Bolcha. Filip Bolcha. Jezu, ale czarna to Europa. <laughs> Czarno to widzę. Dobra, yy, czy coś jeszcze nam zostało? Takich mało ważnych rzeczy. A, moglibyśmy jeszcze Transnogaja zająć, ale to bez znaczenia, lecimy na Rosję. Iron Empire, tylko jest Soviet Union, no właśnie. Żbiczku, nie wiem, co robisz. Dałem ci wystarczająco dużo czasu, żebyś ty coś tam ogarnął sobie. Także my przyjdziemy do ciebie. Zobaczymy. Jessica Stoltz. Jessica Stoltz poleci do Anglii dalej szpiegować. Anglicy coś robią? Domestic Investments. No nie wiem, Żbiczku, mamy sto procent war tension. Powstrzymaj mnie. Zrób coś. Come on, do something. Do something. Więcej dywizji. Czyżbym wysłał kolejną atomóweczkę? Halo, halo, halo. Kolejna atomóweczka dla zajączka? Nie. Czego brakuje? Tu widzę, że brakuje rzeczy. I tuś, o, kolejna atomóweczek. No i nice. O! Second German Soviet War! Slaughter the Bolshevik Scamsy! Aryan Empire i Soviet Union. Um, Okej. Okej. Wiecie, co się przy, by przydało? Nie jakieś Koniewy czy Żukowy, tylko żeby tu Trockiego wprowadzić, który by naprawiał burdel po Stalinie. O, to by było dobre. Albo Chruszczowa i cała, cała Soviet Union w tych kukurydzach. <gasps> Granica się popsuła!
Halo, to powinno być Moskwy. Mogę to oddać Moskwie? Olipka. To nie powinno tak być. Nie mogę tego oddać Moskwie. No i całe bombki strzelił. Dobra, będziemy mieli bezpośrednie połączenie z Adolfsburga do tego Archangielska. Taki był plan. Taki był plan. Dobra, żbiczki, bo ja samolot... Jak wyglądają Sowieci? Bo ja tak też trochę lightowo... A czterdzieści trzy dywizje. Dobra, dacie radę? Tylko papety może bym wezwał. Wezwij papety. Eee, no niby samoloty mam wystawione, ale zobaczymy, czy sobie poradzi się bez. Bez samolotów. <laughs> Do której powietrza też mamy do końca zrobioną. Ruscy latają, widzę, że papety mi podrzuciły samoloty, fajnie. Zero, zero, tylko jedną templatkę, nie, w sumie piechotę też zmieniam, ale piechota cały czas stoi tak jak stała. Od początku gry ta piechota stoi, tylko templatkę czołgów pozmieniałem i w sumie tylko z tymi początkowymi dywizjami jeździmy. Zrobiłem taką templatkę tych modern tanków, zrzuciłem artę samobieżną tą swoją nową i te z odpowiednich współczesnych zmechów. I to sobie jeździ prawie tysiąc soft ataku, tysiąc dwieście bravery i tak sobie to jeździ, nie? Tak jeździ i zwiedza świat. A, my mamy tego. Mamy sto dwadzieścia dni, żeby wygrać to. Division, Strange Supply Lines, okej. Okej, bo potem zaczniemy dostawać tego, debuffy. No, czy my to wygramy w te dni? Jest, na arktycznej Rosji jest problem z zaopatrzeniem. Spoko, żbiczku. Nawet, kurde, porcik ci tu je walnę, rozumiesz? Rozumiesz, żbiczku, staramy się. A jakbym zrobił coś szalonego, nietuzinkowego i pojechał prosto do stolicy? Czy ktoś by się tego spodziewał? Jedna ruska ciężarówka. Pewnie templatka niezmieniona od czasów wojny ojczyźnianej. Ba, od, od czasów inwazji na Polskę, bo jeżdżą na tych samych templatkach. O, nasze współczesne zmeszki. Ciperki na nowych bebicich połamane. A, właśnie, ja mam ciperki na Sowietów. Czemu ja tego nie użyję? Cyk. A gdybym chciał wrzucić samoloty, są tu jakieś lotniska w ogóle w tym kraju opuszczonym przez, przez Himlusia i jego spaczenie? E, daj te staki po tysiąc. Może gdzieś tam... Dobra, podziel to na, na sto dwadzieścia pięć, o. Cyk. Dobra, ma, masz sto dwadzieścia pięć. Cyk. Ty masz, czekaj, bo to są kasy, to jest tak. To podziel na pół. To są kasiki, to do tego polecisz. To są jakieś myśliwce. W ogóle ta, ta modyfikacja rozróżnia zwykłe myśliwce i myśliwce przechwytujące. Ty polecisz tak. Pytanie, czy gdzieś tam się te samoloty zmieszczą. Pytanie, czy latając tymi pięcioma tysiącami samolotów damy radę z ropą? Chyba damy radę z ropą, nie? Tak, tak ten. Upadek Permu. Fall of Moscow during the first German War meant, okay. <laughs> One step closer. One, jeden krok bliżej. Dobra, dawaj na Magnichoroski.
Zdążymy w te sto dni podbić Rosję? Borbonsy nie potrzebujemy. Rzucić. Macie radę, panowie? Wy macie agresywny push, nie? Macie najbardziej agresywny push. A na, nasza elita to... O, kolejna stolica ruska padła. Jedź dalej. Przeżyć zniszczenie. Ej, przy, przypomina się mi się Mąkę odcinek, jak dywizje pancerne jeździły. Jezus, jak to zapierdziela. Ile tu kilometrów wyciąga w tym terenie tutaj rosyjskim? sześć cztery, a tak mega szybko jeździ. Masakra. E, już po kolei robię te cele narodowe. E, doktrynek zaraz skończymy. Okej. Nie chcecie jakieś kapituliren oda something? Czy do końca walczymy? Nie, wy nawet lubicie. <laughs> A okej, co tym razem zrobiło? Uznało y, rząd indyjski. Co jest w ogóle w rządzie? Konserwatyści. E, przymulacie. Przymulacie, żeby... <gasps> Odcięli mi dywizję. Impossible. Halo, proszę się rozdawać. Proszę puszować. Macie cały kraj na autopuszu przelecieć. Tego wymagam. Jezus, jak ja jestem głupi! Jak ja głupi jestem! Przecież możemy przetestować atomówki na nich. Eee, potrzebujemy... Lotniska potrzebujemy. Lotniska potrzebujemy. Przetestujemy atomóweczki. Czekaj, strategiczne mają w opór duży zasięg. Co to jest samolotem strategicznym w tych współczesnych, dziwnych czasach? Eee, to są Messerschmitty, to są... O, jest. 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 Dobra, chodźcie. Chodźcie, żbiczki. Przetestujemy, jak atom działa. Ej, wy nie dolecicie, naprawdę? Ej, to też są strategiczne, nie? Oj, to jest strategiczne, tak, tak, to jest strategiczne. Dawaj, tu lataj. Um, albo tu lataj. Musimy mieć też pokrycie w powietrzu. Latasz? Dobra, zobaczymy, jak działa atomówka tutaj. Pamiętam, że wtedy tam... O kurwa. <laughs> Dzień Bohaterów Narodowych. To okej. Wtedy atomówka działała tak, że... O, skapitulowali. Wtedy atomówki tak działały. Jaki ładny grzybuś. Pierwsza atomówka. Że wybijali całkowicie w stejcie możliwość atakowania naszym dywizjom, nie? Dostawali ten debuff coś typu ala hiszpańska wojna domowa, tak to działało, nie? Dobra, weź wszystkie state'y. End turn. Y, już, koniec wojny. Nawet stu dni ta wojna nie potrwała. Nie potrwała. End of German Soviet War. Aryans Victorious. E, I pokaż, jakie piękne rzeczy możemy stworzyć. Mm, The Fate of European Russia. No to jest już raczej ta nie europejska część, ale no dobra, nie czepiajmy się. Reichskomisariaty. Reichskomisariat Moskwie. Nie no dobra, daj to Moskwie. Gorki to jest do końca, czy coś jeszcze tam powstanie? Są wszystkie state'y? Do Moskwy poleci? Może Moskwa odzyska ten kawałek od Finlandii, co nam przekazali?
Nie, dobra, oni wzięli tylko do Uralu. Jezus, mamy taki sam kolor. Oni wzięli do Uralu, a dalej? A dalej co robimy? Nie wiem, czy tutaj jest y, przestrzeń życiowa dla tego. <laughs> Dla naszych Aryjczyków na tej Syberii. Raczej nie. Się wydaje. Może jak podbijemy resztę tych, yy, tych żbiczków tutaj na południu, tych Uzbeków, Kazachów i innych dziwnych kraików, to może wtedy będziemy mogli tu jakiś Reichskomisariat walnąć, bo tak to trochę nie czuję oporu. Ja wiem, że jesteśmy zwycięzcami drugiej wojny światowej, ale no jakiś, jakiś opór bym chciał wyczuwać. Znaczy nie mówię od razu, że atomy od NATO, żeby leciały mi na twarz, ale no serio, liczyłem, że ten Związek Radziecki tak trochę bardziej się postara. Szofia Szturm. A ty, aha, wy z Rosji wróciliście, ta? Yy, to dawajcie siatki szpiegowskie na yy, potężnych bebicich. Dawaj siatki szpiegowskie na pot potężne kliki bebiciowskie. Znaczy byłego bebiciego. I bebici. Ja, totalen Krieg. Wyczyścimy to, czego Rosja nie wyczyściła. Weźcie to żbiczki, popuszujcie. A, ja z tym też walczę. Dobra, jakieś tam dywizje polecą, bo tu wszystko oprócz Kirgistanu i tego żbiczka. Aha, i ja muszę wezwać, no tak. Tak trzeba was wezwać. To wiele wyjaśnia. Yy, także naprzód, po totalen Krieg i zwycięstwo. The Fate of Oral. Nie myślcie o tym, tylko skupcie się, tak? Tworzymy Wielką Rzeszę. Yy, no to będzie Reichskomisariaten Oral. Ja, totalen Krieg. O, proszę bardzo. Arns Domzang, pięknie. Co ty masz? Co to za złoto? Russian Financial i Russian Army. Pięknie. Jeszcze jedna Rosja została. Ciekawe, czy na to też dostaniemy Wargola. Yy, Himluś ten spaczeniec zamknął nam ekonomię, więc jeszcze... O nie, Wittman zachorował. Szkoda. Yy, więc jeszcze więcej straciliśmy boostów z, z, z tego free trade'u. Construction speed, research speed, factory output po piętnaście, wszystkiego w plecy poleciało. Masakra. Himluś spaczeńcu jeden. Nawet ja bym się nie, nie odważył y, tak bardzo zabijać research speeda w imię spaczonych ideologii. I cyk! Atomówek kolejny. Ile mamy? Mamy siedem atomówków. Dobra, ewidentnie dotarliśmy na aryjski koniec świata. Bo dalej nie dostajemy wargolów na resztę tutaj tych sąsiadów. Myślałem, że będziemy tak podbijać, bo jeszcze został jakiś Tadżykistan. E, ale nie ma. I nie ma też odnośnie tego, co zrobić z Rosją po Uralu, więc dotarliśmy do aryjskiego końca świata. Ale przynajmniej mamy bardzo blisko do Tybetu, więc tutaj można machnąć bezpośrednio połączenie lotnicze i będą nam przywozić e, piguły dla Himlusia. Dobra, tutaj wam podziękuję za uwagę. Zrobimy jeszcze jeden odcinek. Jeżeli nic więcej się nie wydarzy, to będzie jeszcze jutro jeden odcinek z inwazji na Włochy. Mam nadzieję, że przez Albanię, no to powinni odpowiedzieć, tak? No bo są papetem, więc stoczymy sobie jeszcze wojenkę z, z, z Bebici, znaczy z Włochami, Bebiciego już nie ma, R I P. I myślę, że zakończymy odcinek, no bo, znaczy serię, no bo tak, no fajnie było. Fajna wojna domowa, którą musiałem rozegrać, a potem uznać, że jej nie było. Fajna wyprawa do Tybetu i pigułki tybetańskie, a tak naprawdę, no to tak... No, no, dobra. Łapę górę, co wszyscy cześć, trzymajcie się na razie, elo.